Idź tam do przodu, bo... Uwaga na szczury. Sprawdź pokój.
Konstrukcja.
Raczej nie.
Ja biegnę dołem. Ej, mamy wyjście. Flara.
A masz wyjście Old Gas Station? Bo ja nie.
Patrzę. Nie. Ej, ktoś tu biegnie. No i dostałem. No i dostałem. Zabił mnie. Kurwa.
Znajdów?
Nie wiem. Czekaj, zaraz ci powiem.
Ja zabiłem typa z czerwoną opaską.
Chyba ta. Siwi mnie zabił jakiś. Ty i zabiłem Bera jednego.
Zabiłeś?
Ta, ale to tam w tym budynku, co tego Niemę zabił.
Aha.
Jak strzeliłem w okno. Okej. No, mówiłem.
Widzę na górkach tam wyżej. Zwiał mi. Cholera. Wyżej, jeszcze dalej przed nami, jak za domkiem. Zrujnowanym.
Nie mógł strzelać.
Pobiegł trochę w lewą stronę. Nie. Bo bym słyszał, bo siedziałem tam bliżej tamtej strony.
Nie widzę go.
Ale może być jeszcze jeden. Wiem.
No.
Polukaj na drugą stronę willi.
A na niebieskim? Drzwi zamknięte.
Trafiłeś go?
No my tutaj się...
Nie.
Nie.
Biegniesz? Okej. Dobra. Dobra, nie no, ja idę z wami, no bez jaj. Od lewej.
Mam czerwonej rączki. Czerwona rączka mam typów. Front. Parter.
Jest, widziałem! Zabił mnie. Jednym strzałem.
Dwóch słyszałem.
Cheater jak chuj z PS-ów, kurwa, mnie zabił.
Tak. Cały czas pikuję. O. Tak, powoli.
Co?
Ta ja po co? Gdzie on padł? Na parterze.
No. Jeden strzał.
W pokoju, rączkę sprawdzam do końca.
Ja właśnie muszę zaznaczyć tego tira. UN coś tam. Do Peacekeepera.
No, ciężarówka to z tyłu.
To. Co mówisz? Grad! No.
Może być jeszcze jeden. Ja.
Wczytuję was normalnie?
Nie, wywaliło nas.
Ja mam ładowanie mapy. Jeszcze.
Ja też.
A mnie do lobby chyba wczytuje.
Mnie też. To lobby.
Co, siedzicie dalej w menu?
No.
No właśnie nas przerzuca chyba, wiesz? No, do menu was wyjebało.
Wróciliśmy do
Na mnie też.
Was wszystkich?
Mhm.
No.
No.
Nie wiem, czy zdążę cofnąć. No i chuj, ja nie wyjdę.
Samo cofnie cię samo.
Dobra, ja jestem na rajdzie. Czekam, awaiting session start.
Pierdolisz.
Nie, poważnie, screena wam robię. Jak chcecie.
No nie dowierzymy, o skurwysyny.
To ja wyślę tutaj screena.
To idź lutuj, bo jesteś tam sam, nie?
I ten. I zmienię pokój.
Ogólnie pewnie będziesz sam na mapie.
Fajnie będzie.
Czemu nas wyjebało, kurwa? To jest oszustwo.
Pa.
Haksy, kurwa.
Okej. Co jest z tym screenem?
Haker jesteś.
Dobra, ja zmieniam pokój, bo mnie już załadowało.
Oho.
Zaraz będę.
Ty idziesz do wyjścia?
Ciucio.
Wycofać się, bo oni mają lepszą pozycję.
To co, biegniemy na tego strona?
Ja widziałem ruch wcześniej, ale teraz już.
Gościu jest na blisko. Od strony tego resortu. Za drzewem.
Minus chyba.
Zaraz mnie zabije, no pomóż ktoś.
Biegnę.
Zabiłem go, dobra.
No.
Leży, widzę.
Ale zaraz się wykrwawię. Jak się...
To wykorzystał tenem chyba, tak?
Z SKS-em sam gościu.
Dobra, ja podbiegam.
Ja się bandażuję, nie mam już medów.
Też jestem. Mogę ci rzucić iPhaka.
Ja też ci
Też mam mega.
Nie no.
rzucę, jak coś.
Chodzi mi bandaży, tak to mam pełno.
Ja mam, co potrzebujesz, to ci w niego wsadzę.
Gdzie jesteś?
Patrzcie lepiej, czy nikt nie podchodzi. Ja pierdolę.
Co jest?
Zobacz, jaki ty hałas robisz. Już chuj, nie ma sensu podchodzenia takie. Idź tam do przodu, bo...
Uwaga na szczury. Sprawdź pokój. Ale sprawdzałeś, kurwa. Już zabiłem koleś. Uważaj, uważaj, ktoś tu jeszcze łazi. Gościu czeka, żeby otwierać pokój.
To naprzeciwko?
Sprawdzaj wszystko. Ja lutuję kolesia.
Chyba nie.
Gościu miał lokalizatory, to sobie możesz z niego zabrać. Ale poczekaj chwilę, nie wchodź.
Dobra.
Pilnuj. Ktoś idzie.
To ja idę.
To nie ty. Wlaz do budynku. Słyszysz?
Po drewnie.
Widzisz to prój, bo on idzie. Kiepka.
Kiepka, no.
Zabiłeś?
Nie wiem, nie. Żyję.
Daj,
Minus.
ja otwieram. Tam w kamizelce ma lokalizatory.